Serdecznie witam na kanale matspot. W tym odcinku będzie mowa o nierównościach z wartością bezwzględną i to będą takie przykłady, które mogą być na maturze, ale to jest również w klasie pierwszej liceum. Żeby przejść do nierówności, to zaczniemy jednak od równań, bo to się z sobą wiąże. Na początek mamy taki przykład. Taki przykład możemy robić w ten sposób. Najpierw zauważamy sobie liczbę, która jest tutaj, ale ze zmienionym znakiem. Interesuje mnie tutaj liczba 2. Tą liczbę 2 na osi liczbowej sobie zaznaczam. Tutaj mam liczbę 2. Rozwiązaniem takiego równania na osi liczbowej to będą liczby, które od tej dwójki są oddalone o tyle, o 3 jednostki. Szukamy liczby, która będzie od tej dwójki oddalona o 3. Jedziemy sobie najpierw w prawo o 3 jednostki. Raz, 2, 3 i lądujemy tutaj w tym miejscu na liczbie 5. Tutaj odległość wynosi 3, więc naszym rozwiązaniem będzie na pewno x równa się 5. Liczba 5 nam tutaj pasuje. Ale jeszcze od tej dwójki w odległości 3 jednostek możemy też znaleźć liczbę, która będzie w lewo. Jeśli w lewo pojedziemy o 3 jednostki, to wylądujemy na tej liczbie. I minus 1 też jest rozwiązaniem. Tutaj mamy dwa rozwiązania, x równa się minus 1 i x równa się 5. Tutaj jeszcze trzeba dodać, że ta metoda będzie działać tylko w wypadku, gdy tutaj mamy samego x. Tutaj nie może być przed tym x czegokolwiek, nie może tu być żadnej liczby, nie może tu być żadnego znaku. Tylko w takiej sytuacji ta metoda będzie działać. Rozwiązaliśmy przykład A, przechodzimy do przykładu B. Będzie tutaj bardzo podobnie. Najpierw znajdujemy tą liczbę, która jest w środku wartości bezwzględnej, czyli tym razem skoro tu jest plus 1, to nas interesuje liczba minus 1. Zmieniamy sobie tutaj znak. Minus 1 jest tutaj i szukamy liczb, które będą od tej minus jedynki oddalone o 4. Tutaj ta liczba mówi nam, o jaką odległość nam chodzi. No to jedziemy sobie 4 jednostki w prawo, jak pojedziemy, to wylądujemy na liczbie 3 i to jest nasze pierwsze rozwiązanie. A drugim rozwiązaniem to będzie, jak od tej minus jedynki pojedziemy o te 4 jednostki, ale tym razem w lewo. Raz, 2, 3, 4, to tutaj wylądujemy na liczbie minus 5. I to jest drugie rozwiązanie, x równa się minus 5. Tak wyglądałoby rozwiązywanie równań tą metodą. A teraz przechodzimy już do nierówności. W nierównościach będzie bardzo podobnie. Mamy taką nierówność. Zaczynamy też od tej liczby tutaj, z tej wartości bezwzględnej. Tym razem to będzie liczba minus 2. Tą liczbę zaznaczamy sobie na osi liczbowej. Taką wartość bezwzględną trzeba czytać w ten sposób, że szukamy wszystkich liczb, których odległość od tej liczby minus 2 będzie mniejsza od 3. No to znajdźmy najpierw, kiedy to będzie równe. Najpierw popatrzmy sobie na równość. Chcemy znaleźć odległość, żeby była 3 od tej liczby. No to jedziemy w prawo o 3, znajdujemy tą liczbę. Jedynka jest oddalona o 3 od tej minus dwójki. Tutaj dałem kółko otwarte, ponieważ mamy nierówność ostrą. Jeśli mamy nierówność ostrą, to te kółka muszą być otwarte.
Po drugiej stronie liczby minus 2 też znajdziemy liczbę, która jest oddalona o 3. Jedziemy sobie o 3 w lewo, raz, 2, 3 i to będzie w tym miejscu. Też kółko otwarte. W tym miejscu i w tym miejscu odległość od punktu minus 2 jest równa 3. Tutaj mamy 3 i tutaj mamy 3. A nas interesuje, żeby to było mniejsze od 3. Ta odległość od tego punktu minus 2 ma być mniejsza niż 3. No to skoro tu jest równe 3, to mniejsze od 3 to będą wszędzie tutaj. Odległości tych punktów od tej liczby minus 2 są mniejsze niż 3 i tak samo na lewo te punkty nas będą interesowały. Tu jest wszędzie mniej niż 3. Gdybym pojechał tutaj dalej, to już by to było więcej niż 3. Zatem rozwiązaniem to będzie tutaj taki przedział. Wszystkie liczby, które są zawarte pomiędzy minus piątką a jedynką w postaci przedziału, to możemy zapisać, że to jest x należący do przedziału od minus 5 do 1 i tutaj przedziały są otwarte. W przykładzie D mamy taką wartość bezwzględną z x minus 3 i ona ma być mniejsza bądź równa od 4. Działamy podobnie. Najpierw bierzemy sobie tą liczbę, czyli trójkę, zmieniamy jej znak, liczba 3 jest tutaj. Znajdujemy najpierw takie liczby, które są oddalone od tej trójki o 4. O 4 w prawo to jest tutaj i tym razem kółko maluję, ponieważ mam nierówność nieostrą, tu ma być mniejsze bądź równe, więc kółko się maluje wtedy. Tak samo od tej liczby 3 pojedziemy sobie o 4 jednostki w lewo, znajdziemy tą liczbę, też tutaj kółko zamaluję. No i ponownie ja chcę, żeby te odległości były mniejsze albo równe 4. No to równe są w tym miejscu, a mniejsze niż 4, no to będą gdzieś tutaj, we wszystkich tych miejscach, tak samo tutaj, więc to będzie taki podobny daszek do tego poprzedniego przykładu, od minus jedynki do siódemki, przy czym tym razem przedziały będą domknięte, ponieważ kółka są tutaj zamalowane. I mamy rozwiązanie przykładu D. Przykład E. Wartość bezwzględna z x odjąć 2 ma być większa od 2. Działamy podobnie, bierzemy najpierw liczbę 2, tym razem dodatnią, bo zmieniamy tutaj znak. Zaznaczamy sobie dwójkę na osi liczbowej i szukamy liczb, które będą od tej dwójki oddalone o tyle, o 2. O 2 w prawo to jest tutaj i kółko otwarte, ponieważ nierówność jest ostra. I o 2 w lewo od tej dwójki to będzie tutaj, ponownie kółko otwarte. W tych miejscach tutaj i tutaj odległość od tej dwójki jest równa 2. A w przykładzie my chcemy mieć wszystkie liczby, których odległość od tej dwójki będzie większa od 2. Odległość od tej dwójki tutaj to jest mniej niż 2, tu wszędzie jest mniej niż 2, tu jest równe 2, a ja chcę, żeby było więcej niż 2, więc interesują mnie wszystkie miejsca gdzieś tu Za pomocą przedziału to my oznaczymy w ten sposób. Ten przedział będzie się zaczynał od czwórki i będzie leciał tam w prawo do nieskończoności. To jest pierwszy przedział. Drugi przedział w drugą stronę. Od tej dwójki odległości tutaj wszędzie to jest mniej niż 2. W tym miejscu jest odległość równa 2, a ja chcę, żeby ta odległość była większa niż 2, więc to będą teraz te punkty. A te punkty wszystkie one się znajdą pod takim daszkiem. To jest drugi przedział i w wypadku przykładu E właśnie będziemy mieć rozwiązanie w postaci dwóch przedziałów. Pierwszy przedział to będzie przedział od minus nieskończoności, bo on tam nigdzie się nie kończy w lewo, ale kończy nam się tutaj na zerze. Tutaj przedział będzie otwarty. W sumie z drugim przedziałem, który się zaczyna od czwórki i biegnie w prawo do plus nieskończoności, czyli nigdzie się tam nie kończy. Tutaj przedział jest też otwarty. Jeśli nierówność jest ostra, to tutaj te przedziały zawsze będą otwarte. I ostatni przykład f. Mamy wartość bezwzględna z x plus 1, to jest większe bądź równe 3. Zatem bierzemy sobie tą liczbę ze zmienionym znakiem, mamy minus 1, czyli jesteśmy tutaj i chcemy znaleźć wszystkie liczby, których odległość od tej minus jedynki będzie najpierw równa 3. Czyli o 3 jednostki w prawo jedziemy, znajdujemy liczbę 2 i kółko tutaj malujemy, ponieważ nierówność jest nieostra, jest kółko zamalowane. I tak samo od tej minus jedynki 3 jednostki w lewo jedziemy, lądujemy w tym miejscu. W minus czwórce i w dwójce odległości od liczby minus 1 są równe 3. Tu jest 3 i tu jest 3. A my chcemy, żeby było więcej albo równe 3. No to więcej albo równe 3 to będzie, no nie tutaj, tu jest od tej minus jedynki, tu są małe odległości, małe, małe, małe. Tutaj jest odległość 3, a ja chcę, żeby było więcej niż 3, czyli to będzie gdzieś tutaj. Przedział się robi taki, w prawo do plus nieskończoności, on się tam w prawo nigdzie nie kończy. I tak samo w drugą stronę, od minus jedynki tutaj te punkty są w niewielkiej odległości, ten punkt jest w odległości dokładnie 3, a ja chcę mieć punkty w odległości więcej niż 3, czyli to będą punkty, które są gdzieś tutaj, a jeśli chcę to zaznaczyć jako przedział, to robię to w ten sposób. Tutaj mam przedział, w którym liczby są oddalone od tej minus jedynki o więcej niż 3, o więcej albo równe 3. W postaci przedziałów to zapiszemy tak. Tutaj od lewej strony zaczynamy od minus nieskończoności i dojedziemy tutaj do ujemnej czwórki. A ponieważ kółko jest tutaj zamalowane, to ten przedział musi tu być domknięty. I jest jeszcze drugi przedział, który się zaczyna od dwójki, w prawo biegnie do nieskończoności, nigdzie się nie kończy, czyli do plus nieskończoności. Po tej stronie kółko jest zamalowane, czyli przedział jest domknięty, a po tej stronie przedział jest otwarty, bo przy nieskończonościach przedziały zawsze są otwarte. I to już wszystko w tym odcinku. Ja dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki na kanale matspot.